Dzień dobry, dzień dobry kochani. Zapraszam Was na dzisiejszy film, a dzisiaj mamy przegląd katalogu Oriflame, katalog numer 14 w roku 2022. Wiadomo, katalog obowiązuje od 21 września do 11 października. Skupię się tylko na katalogu, nie będę omawiał tych ofert dodatkowych, takich z gazetki dodatkowej, ponieważ naprawdę katalog jest przebogaty, naprawdę super oferta. Aż mi się oczy zaświeciły, jak zobaczyłem pierwszy raz ten katalog. No i na wstępie, słuchajcie, jest krem na dzień z Optimals Hydra Radiance i to jest ta seria bogatsza, tak? Czyli te kremy bardziej bogate. One mają w składzie olej z masłosza parki, czyli tak zwane masło shea, które bardziej jest tak ta nazwa pewnie znana. Tam jest również też bogactwo humektantów, różnych antyoksydantów, jest ochrona przeciwko zanieczyszczeniom. Krem jest bogaty w witaminy, no przede wszystkim witamina E, czyli tokoferole. Nie wiem, które związki z tej grupy, bo nie doszedłem do tego. No i też witaminy z grupy B, bo tam jest B3, B5 i B6 oraz witamina C. Także tą cenę mamy za każde wydane 69 zł z katalogu, według cen katalogowych oczywiście. Tu sobie też można przeliczyć tą cenę o 20% rabatu. No i wtedy wiadomo, ten krem wyjdzie 9,99. No i tutaj też od cen, które my płacimy, no to nie 69 zł, tylko 69 minus 20% rabatu. Też z ofert takich specjalnych na początku katalogu, też z warunkiem za 49,99. To jest oferta dla klientek, też przy 69 zł w katalogu wydanych na produkty. No tą kosmetyczkę można mieć w tej cenie. Myślę, że bardzo ładna ta kosmetyczka. Ona ma tam dwie przegródki, też taki zamek błyskawiczny, także jest widać, że pojemna i taka, można trochę rzeczy poukładać. No mnie się podoba. Z nowości mamy takie nawilżające serum rozświetlające z serii Wand, także seria Wand tych kosmetyków naturalnych i wegańskich się rozszerza. No i to serum ma za zadanie rozświetlać, no i też wiadomo, ma mieć też działanie pielęgnujące.
Dalej, z nowości mamy też taką ciekawą nowość, bo to jest linia Essentials i tu jest jakby taka wersja i to jest edycja limitowana, czyli taka o innej troszkę nucie zapachowej, to tym razem jest to lawendowa seria. I tutaj mamy taki żel złuszczający do mycia twarzy z drobinkami i oczywiście z lawendą. Ja się tu mocno zastanawiałem, czy brać, bo ja nie lubię takich produktów za bardzo z drobinkami, ale stwierdzam, że chyba wezmę i spróbuję, nawet może raz na tydzień taki ten żel złuszczający będę używał, tak żeby po prostu też i przetestować. Więc okej. No i też jest maseczka taka do twarzy, którą zostawia się na 10 minut i potem się ściera. Ale ja raczej będę zmywać taką maseczkę, nie zostawiać, no ale według instrukcji jest, że należy po prostu sobie zetrzeć, czyli reszta tej maseczki może zostać na twarzy, jakieś tam pozostałości, tak? No i ona oczywiście zawiera też witaminę B5, prowitaminę B5 i ten olejek lawendowy, który ma działanie też takie i przeciwbakteryjne, ale też i takie uspokajające. To ja myślę, że tutaj ta maseczka może bardziej mieć działanie jakieś takie kojące, uspokajające niż taki żel do mycia buzi, no bo myje się buzię około minuty, pewnie może do 2 minut najwyżej, natomiast taką maseczkę trzyma się na twarzy jednak te 10 minut, więc coś tam może jakiś efekt dać. Dla miłośników Tender Care mamy olejek różany z granatu i z nasion borówki w dobrych cenach, także przy dwóch sztukach cena 9,99. Opłaca się w parach kupować ten produkt. Na uwagę należy zwrócić też na serię Optimals Even Out, ponieważ praktycznie wszystkie produkty z tej serii są w bardzo dobrej cenie, czyli tutaj no, bardzo dobra seria, którą ja naprawdę bardzo szanuję, lubię, szczególnie krem pod oczy jest doskonały, wyśmienity, szczerze polecam. No i też jest serum. Ono tutaj jakby tak jest niby przezroczyste, ale tak naprawdę nie jest przezroczyste, ono jest takie perłowe i to serum też jest naprawdę bardzo dobre, bo ono tam ma witaminę C z czereśni, dużo takich składników antyoksydacyjnych, no i też działa też i wyrównująco na koloryt skóry i pomaga w redukcji różnych takich przebarwień. No z tym, że wiadomo, tutaj to tak po jednej serii nie, to już raczej przynajmniej trzeba te 2-3 cykle odmiany skóry przynajmniej stosować tą serię, żeby był efekt.
Dla miłośników Diamond Cellular no jest promocja niesamowita, bo oba kremy i na ten uniwersalny, jak i również na noc jest w cenie 49,99. Seria niesamowita, niedawno skończyłem ten krem na noc w sierpniu, więc naprawdę byłem bardzo, bardzo zadowolony i zachwycony jestem. Nie ma jeszcze informacji, ale już od razu powiem, że na zestawy Novage jest rabat dodatkowy 10%, czyli tak naprawdę to będzie około 30% taniej na zestawy Novage i warto w katalogu 14 się zainteresować zestawami Novage, no bo jest po prostu okazja, żeby kupić no dużo, dużo taniej. Produkt, który bardzo lubię, z Novage, taki olejek do demakijażu i oczyszczania twarzy. Świetny produkt, też cena nie jest zła, natomiast od razu powiem, że nie będzie dostępny na początku katalogu. Z tego co wiem, to gdzieś dopiero po połowie katalogu będzie dostępny w drugiej, pewnie gdzieś w październiku, tak? Więc od razu, jeżeli ktoś chciałby robić zamówienie na początku katalogu, a chciałby mieć ten olejek, to nie wiem, czy będzie po prostu taka opcja jakby tak zwany back order, czyli klika się i jakby się rezerwuje produkt w tej cenie, tak? I potem on jest dostarczany bezpłatnie, jak będzie dostępny. Tu jest też będzie jakaś zmiana, bo tutaj jest taka promocja, że przy zakupie tych kapsułek Novage jest gratis tusz i tu zdaje się, że chyba będzie też tusz dostępny przez tydzień, a potem będzie zmiana i będzie jakiś chyba inny tusz dostępny w tej ofercie, także tu proszę śledzić. Na pewno promocja będzie taka, że będzie tusz jakiś na pewno do tego zamówienia gratis. Nowość dla panów, Signature Generation, czyli linia zapachów Signature, czy Signature, zależy jak się tam mówi, rozszerza się i tym razem jest to flanker wody toaletowej dla panów, czyli no i tym razem jest to, słuchajcie, różowy pieprz, irys i wetiweria. Jest to zapach drzewno-kwiatowo-zielony. No, bardziej ja bym powiedział, że różowy pieprz no to bardziej aromatyczny niż drzewny. Wetiweria no to rzeczywiście zielony, bo to są te takie zapachy fougère, czyli te paprociowe. No i kwiat irys, także irys raczej kojarzy się z takimi damskimi zapachami, a tutaj proszę bardzo w męskiej odsłonie. Powiem, że tutaj ze strony perfumowanej, no to wyczułem ten mocny taki pieprz i wetiwerię na pierwszy raz, więc ja sobie zamówię próbkę tej wody i potem zdecyduję, czy będę chciał tę wodę sobie kupić, czy nie. Tak czy inaczej, jest gratis dla klientów, proszę bardzo, taki krem balsam dla mężczyzn. Natomiast przy dwóch sztukach, to już jest dla klubowiczów, ta cena zupełnie jest dużo niższa, także opłaca się Signature Generation kupować po dwie sztuki, tak, bo wtedy jest dużo, dużo taniej. Dla miłośniczek Love Potion Secret jest świetna promka. Nie dość, że jest woda toaletowa w dobrej cenie, to jeszcze dodatkowo gratis jest ten żel złuszczający malina z miętą, no po prostu cudo, tak bym powiedział. Podobnie gratis jest do wody Divine, to jest perfumetka i tu zdaje się, że chyba coś będzie, jakaś zmiana również w katalogu elektronicznym, także proszę zwracać uwagę. O tym się dowiemy dopiero w pierwszym dniu katalogu, co tam będzie, bo chyba jeszcze nie oglądałem katalogu elektronicznego, tylko ten papierowy, więc tylko tyle gdzieś tam jakieś informacje no, mi się przewinęły, tak, że tutaj coś może być, jakaś zmiana. No i Giordani Gold White Original, też promocja polegająca na tym, że jest dobra cena i jeszcze dodatkowo są dwie próbki gratis. To są oczywiście promocje dla klientek. Dla klubowiczów też jest dobra oferta na All-in-One perfumy. Przy zakupie dwóch sztuk zdaje się, że chyba jest zniżka 50% od ceny standardowej, tak? Także to jest zawsze tam jakaś oszczędność, czyli kupujemy Signature Generation All-in-One damskie perfumy po dwie sztuki, tak żeby się najlepiej opłacało. I też w bardzo dobrych cenach, słuchajcie, są takie naprawdę ciekawe zapachy damskie, które ja bardzo lubię i uważam, że są naprawdę jedne z piękniejszych. To jest Eclat Mon Parfum i Eclat Femme Weekend. I tutaj mamy i perfumetki, i perfumy, jak i również wodę toaletową. No bo w Eclat Mon Parfum to są perfumy, natomiast Eclat Femme Weekend to jest woda toaletowa, no i też kremy perfumowane. Też wszystkie produkty naprawdę w bardzo dobrych cenach, także warto kupić. Wraca też i do oferty od razu z całym zamachem jest Possess. Cała seria Possess jest dostępna w dobrych cenach. To jest ta standardowa wersja Possess.
Giordani Gold Essenza Blossom, też piękne perfumy, też no, w takiej cenie no niby promocyjnej, tak, no ale tu już wiadomo, że za 99 zł to już trudno, żeby niektóre produkty były. No i tu zwróciłbym uwagę też na świetną promocję. Lucia czy Lucia Bright Aura i Volare, proszę bardzo, przy zakupie dwóch sztuk 39,99, także naprawdę opłaca się kupować w tandemie, tak? Czy to w sumie nieważne, czy się weźmie dwie wolarki, czy luśki dwie, w każdym razie wtedy cena jest lepsza. No i jest zapowiedź nowości z katalogu 15 Gold is Gold, to będzie woda perfumowana damska. Proszę bardzo, tak wygląda próbka i tu można sobie zamówić, jest kod próbki w takim kartoniku. Dla panów też promocja dobra Eclat Femme, Eclat Homme, przepraszam, nie Femme, jest zestaw. To jest woda, żebym dobrze powiedział, toaletowa, razem z dezodorantem antyperspiracyjnym takim w sprayu. Nie, to nie jest, tak, antyperspiracyjny, dobrze powiedziałem, nie tylko dezodorant. W każdym razie Eclat Homme jest bardzo fajną wodą. Mnie się podoba, to jest taka ciepła woda, taka naprawdę przyjemna, delikatna i elegancka, tak? Więc od siebie polecam, bo to jest jedna z takich tych kreacji w pierwszej piątce, tak bym powiedział. No i zupełnie hicior cenowy, 5 dezodorantów antyperspiracyjnych, 3 damskie, 2 męskie, w cenie 7,99 zł, czyli 6,39 wychodzi dla nas. Też jest promocja dla niego Possess Man, to już jest bardzo wyrafinowana, elegancka woda toaletowa męska. Coś, co mi się podoba, też w dobrej cenie uważam, to jest Ascendant Intense. Bardzo dobra, taka ciepła, ale też taka aromatyczna woda, bardzo przyjemna dla takiego energicznego mężczyzny. Im bardziej się nadaje, powiedziałbym, na wieczór, czy na jakieś takie eleganckie wyjście.
Nie wiem, czy to jest nowość, czy powrót, ale seria męska North for Men wzbogaca się o taką serię produktów z aktywnym węglem. Kiedyś taka seria była, nie wiem więc, czy to jest zupełnie powrót i jako nowość dla tych, którzy może nie pamiętają, czy może coś jest nowego, tego nie wiem. No w każdym razie mnie ta seria się bardzo, bardzo podobała, tylko że ona się nazywała chyba Urban, tak z tego co kojarzę, także tu jest jakby zmiana troszeczkę nazwy. Być może jest na tamtej osnowie coś nowego, mocniejszego, lepszego. No w każdym razie na pewno się zaopatrzę w te wszystkie trzy produkty, no bo mydełka używam, no, pianki do golenia jak najbardziej, no i też ten żel pod prysznic 3 w jednym też od czasu do czasu z tych serii używam. Hicior w ogóle cenowy dla panów to jest Glacier, podstawowa wersja 29,99, no najlepsza, najniższa cena roku. Nowość, która mnie się też i podoba, tu jest krem do stóp, seria Fit Up i tym razem mamy tutaj krem z, no wiadomo, seria limitowana, zawsze na jesień jest taka seria limitowana z tych serii. No i tutaj tym razem mamy olejek z dyni. No to pewnie pod Halloween, czyli no już tak pod koniec października, listopad, pewnie przygotowano tą wersję. Natomiast powiem, że już krem do stóp z dynią był, ale on był w połączeniu z jakimś innym składnikiem. Nie chcę tutaj jakby no kłamać czy wymyślać, ale coś mi po głowie chodzi, że tam chyba coś było z imbirem, ale głowy za to nie dam, bo naprawdę tyle tych nowości, które wchodzą, wiadomo, są serie limitowane, potem już naprawdę wychodzą i ja już no, nie pamiętam. Niektóre rzeczy wyjątkowe takie naprawdę to mam w głowie. Kolejna nowość, to jest naprawdę w tym katalogu tych nowości jest bardzo, bardzo dużo i coś, na co czekałem bardzo, to jest, słuchajcie, taka maseczka, no w formie takiej saszetki, to nie jest maseczka, ale to jest taki peeling czy scrub do skóry głowy. Tego brakowało w ofercie Oriflame, moim zdaniem, więc do tej pory skórę głowy można było czyścić, oczyszczać na dwa sposoby. Na przykład peeling enzymatyczny Novage, to co ja stosowałem, wiadomo, że nakładam sobie ten peeling na twarz, ale też przy okazji też na skórę głowy. Potem wiadomo, po tych 20 minutach to było od razu też mycie włosów, więc wtedy całościowo i twarz oczyszczona, i skóra głowy też.
Natomiast takiego specjalnego produktu nie było. A drugi produkt, który ja stosowałem, ale to już jakby był taki troszeczkę bardziej drapiący, bo to ten typowy taki peeling solny ze Swedish Spa, tak? Też spełniał swoją funkcję, bardziej tak działał mechanicznie, a ten pierwszy Novage enzymatyczny, no to wiadomo, w sposób enzymy i kwasy tam działają. Natomiast wracając do tego produktu, dlaczego to jest ważne, żeby oczyszczać skórę głowy, szczególnie panie, które stosują różnego rodzaju środki do pielęgnacji włosów, jakieś pianki, różne żele, spreje, które po prostu lubią no, tam zapychać te mieszki włosowe i prawda, no i potem te włosy się przetłuszczają. Natomiast sam produkt jest z węglem i z organiczną miętą. Tam nie wiem, czy tam mięta ma bardziej zadanie jakieś oczyszczające, czy to tylko tak, żeby produkt ładnie pachniał, przyjemnie. No na pewno tutaj ten węgiel spełnia swoją rolę przede wszystkim. Też dobra seria, dobre ceny na produkty z LoveNature, to już tutaj się skupiać za bardzo nie będę. Przegląd tak tylko pokażę, że no i cóż, nowości mamy znowu. Tym razem mamy taki z LoveNature dla dzieci balsam do ciała. I to jest bardzo dobrze wchłaniający się, wiadomo, specjalnie dla dzieci produkt musi być dobrze wchłaniający się, przygotowany, bo dzieci nie lubią, jak są niecierpliwe, mniej cierpliwe w każdym razie niż dorośli, więc nic tam nie może dzieciom przeszkadzać, że tak powiem, być na tej skórze, to naprawdę. Także polecam też nie tylko dzieciom, ja dla siebie kupię ten balsam i zamierzam go przetestować. Nie wiem, może odkryję wewnątrz siebie jakieś tam to swoje wewnętrzne dziecko, gdzieś tam czytam o jakimś tam wewnętrznym dziecku, że każdy ma takie wewnętrzne dziecko, więc ja próbowałem szukać, ale nie znalazłem do tej pory, więc być może ten balsam mi również pomoże też i nawilżyć ciało i też przy okazji coś tam w głębi siebie poszukać. Oczywiście żart. No i też z LoveNature mamy tutaj w takiej ciekawej kształcie grzebień i mgiełka truskawkowa, to już dla dziewczynek. No i nowość, która mnie najbardziej uradowała, ucieszyła, Essence & Co. Proszę bardzo, rozszerzenie serii. Tym razem jest to śliwka i mirra. Zapach bardzo ciekawy.
To opakowanie żelu jest takie, że tam z tyłu zawsze jest taka grafika specjalna, właśnie piękny taki rysunek tych składników, które są w danym produkcie. A ten produkt wygląda tak trochę za ciemny, więc pewnie nie będzie widać, więc wraz z używaniem produktu będzie się ten wizerunek odsłaniał. No i oczywiście mamy żel do mycia rąk i ciała i również też balsam do rąk i ciała. I mamy świetną cenę. Możemy kupić w dobrych cenach osobno produkty, ale też i zestaw za 42,99, który się w sumie najbardziej opłaca, tak? Bo tu jest bardzo duża zniżka. Milk and Honey Gold też wyróżniony produkt w cenie 17,99. Tu jeszcze powiem, że co tutaj jeszcze? O, dobrze, to przeoczyłem. Zestaw, przepraszam. Zestaw trzech produktów. Taka maska do stóp, maska do rąk i dezodorant antyperspiracyjny. Proszę bardzo, 25,99, 3 sztuki. Tu nie wiem, czy to jest jakaś zmiana recepturowa, czy bardziej opakowaniowa, ale ten mask, ten taki peeling peel off, czyli ten taki do zrywania, zastygający, jest w dobrej cenie 11,99 i jest chyba nowe opakowanie, tak mi się wydaje. No i tu się pojawiły takie płatki kosmetyczne wielorazowe i razem z jakimś takim woreczkiem do prania. Tak, to jest bardziej, kto używa takich wacików, więc to jest bardziej kierunek w ekologię, żeby nie zużywać, nie kupować nowych cały czas. Tutaj przejdę dalej to, co jest ciekawego. Aha, no tak, dla entuzjastów wellness, dla użytkowników, oczywiście też i dla mnie świetna promocja na kwas omega-3 w tym katalogu 14 przy zakupie 3 sztuk, czwarta sztuka gratis. Także gratka cenowa dla tych, którzy się suplementują. I teraz tak, przechodzimy do kolorówki i tu chciałem zwrócić uwagę na takie właśnie serum odmładzające Giordani Gold. Nie dość, że jest w dobrej cenie 42,99, to jeszcze tu powiem, że czasami tych informacji takich o składach, co tam jest takiego dobrego, to jest bardzo skąpo w katalogu. Natomiast to serum ma działanie, znaczy to jest właśnie podkład odmładzający, Troszeczkę jakby też i takie serum, ponieważ tam są składniki nawilżające, tam jest kwas hialuronowy, z tego co pamiętam, jest serum prebiotyczne w tym i podobnie na tej osnowie jest taki baza, też taki primer, tak? O podobnej, no nie wiem czy składzie, dobrze bym powiedział, ale z tymi podobnymi składnikami aktywnymi. I też taki korektor z serum również tu się pojawia i tu są chyba dwa odcienie. Dobrze, powoli idziemy ku końcowi. Aha, i tu jest też promocja. Dwa produkty, maskara i dowolna kredka do oczu. Taki zestaw za 17,99. Produkty OnColour. I tu już będzie chyba koniec dalej. Tak, i tu już jest Illuskin, taki rozświetlacz w płynie za 22,99. I to jest przy zakupie dowolnego produktu D1 z tego katalogu. Także uważam, że też jest dobra cena. No i dla pań też musi być jakiś produkt w specjalnej cenie i tutaj mamy Amber Elixir 37,99, piękna, ciepła, ambrowa propozycja. I na ostatniej stronie katalogu mamy też w bardzo dobrej cenie cień do powiek, jak i również tusz do brwi. Także tu myślę, że jestem pewien, że niektórzy będą się cieszyć i u mnie niektóre moje klientki na pewno będą sobie zamawiać po kilka sztuk, no na pewno różne cienie, tak? Bo tak zawsze jest. No i też do brwi, także katalog naprawdę bardzo ciekawy, uważam, że bardzo dobry, ja się bardzo cieszę, bo pełno jest nowości. To zamówienie moje pierwsze będzie takie, powinno być w każdym razie takie trochę na bogato. Także mam nadzieję, że będę miał co pokazać w tym kolejnym filmie z otwarcia pierwszego zamówienia. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Zachęcam też do subskrypcji mojego kanału, jeżeli ktoś nie subskrybuje, a ogląda. No też wiadomo, zachęcam do interakcji, czyli Komentowania. Dajcie znać, co Wam się z tego katalogu 14 podoba. A osoby nowe, które nie są jeszcze w klubie Oriflame, zapraszam do klubu Oriflame. Pod filmem w opisie jest link do samodzielnej rejestracji. A jeżeli wolicie, żebym ja to zrobił, to że proszę do mnie napisać maila. Jeżeli macie jakieś pytania, jak działa klub Oriflame, chętnie Wam opowiem, pomogę. Do miłego, cześć.